To urzędnicy rządzą prezydentem Warszawy, a nie prezydent Warszawy rządzi urzędnikami. W związku z tym ten ratusz nie jest przyjazny miastu, to miasto nie jest wciąż przyjazne bardzo wielu grupom, a nie mamy jeszcze przyjaznego państwa. Sprawa druga. W tym mieście nie ma wizji i nie ma takiego dialogu społecznego, który służy realizacji tej wizji. W roku siedemdziesiątym piątym w Warszawie zaczęto budować obwodnicę śródmiejską. W ciągu dwudziestu jeden lat wolnej Polski nie zdołaliśmy jej skończyć. Ja mówię, że możemy ją zrealizować w ciągu dwóch lat i zbilansowałem to. To jest mniej niż miliard złotych. I wszyscy mówią, nie można.
Panie doktorze, bar- bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Nie można też, już kończę, nie można też, jak się okazuje, stworzyć linii okrężnej kolejowej, chociaż to wymaga dwustu milionów, czyli znowu mniej niż zjedli ci urzędnicy. To jest przykład impotencji i inercji.
Bardzo, ba, bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Mamy jeszcze jedną ostatnią już rundę, która będzie okazją do, do wypowiedzi. Ja wiem, że to są to pytania do, do pani prezydent, czy, czy ewentualnie do pana, jeśli pan wygra wybory. I na jedno pytanie mam odpowiedź. W Moskwie baseny są wiele droższe i bardziej zatłoczone i dlatego może Moskwa jest gorzej oceniana niż Warszawa. Ostatnia, ostatnia nasza runda. Chciałem, Państwo mówili o swoich planach, o swoich wizjach. Ja chciałem zapytać, jak Państwo chcą je zrealizować, czyli tak naprawdę zapytać o pieniądze, co Państwo chcą zrobić, żeby samorządy miały trwałe i stabilne dochody i to, co pojawiało się w naszej dyskusji, co zrobić, żeby ten zrównoważony rozwój w Polsce rzeczywiście miał miejsce, żeby nie było tak, że jedne z gminy są, które są bardzo bogate i sąsiadują z oazami biedy. I tutaj pojawiał się przykład Janosikowego, który sprawia, że województwo mazowieckie oddaje siedemdziesiąt procent swoich dochodów do budżetu i potem staje się w przeliczeniu na głowę mieszkańca jednym chyba najuboższym w Polsce. Czyli jak Państwo chcą zrealizować te swoje wizje i swoje plany i zaczynamy od Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Przede wszystkim stabilizacja przychodów, tak aby radni mieli świadomość tego, jakimi środkami finansowymi będą dysponować. Przykład Janosikowego, tutaj pani radna ma pełną świadomość, że wystarczy dobra wola rządu Platformy Obywatelskiej, aby zmienić ustawę. Nie trzeba zmieniać, nie trzeba było kierować wniosku do Trybunału Konstytucyjnego, tylko po prostu większością parlamentarną zmienić ustawę. Ale sprawa jest na głębszą dyskusję. Proszę Państwa, dzisiaj mamy jeszcze tylko kilka dni do niedzieli, dwudziestego pierwszego listopada. Chcemy, aby jak najwięcej z nas, apeluję tutaj do wszystkich Polaków, uczestniczyło w wyborach samorządowych. dwudziestego pierwszego listopada wybierzemy nowych wójtów, burmistrzów, nowych prezydentów naszych miast. Chcemy, prosimy o głosy dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej, sojuszu ludzi działających, działających na rzecz swoich małych ojczyzn, działających na rzecz swoich społeczności lokalnych. Tam, gdzie rządzą ludzie Sojuszu Lewicy Demokratycznej, miasta, gminy rozwijają się szybciej. Dlatego prosimy dwudziestego pierwszego listopada o poparcie.
Szanowni Państwo, mamy pełną świadomość tego, że można zrobić tylko tyle, ile się ma pieniędzy. Władza to proporcjonalnie ilość środków, którymi samorząd dysponuje. Oczywiście mamy też świadomość, że w Polsce są samorządy bogatsze i biedniejsze. Mamy świadomość tego, że dochody rozkładają się bardzo różnie w kraju. Stąd też niezbędne są mechanizmy wyrównawcze, rekompensujące. To zależy również od stanu gospodarki państwa, ale także od elastyczności polityki fiskalnej prowadzonej przez ministra finansów, przez rząd, aprobowanej przez Sejm. Samorząd terytorialny musi mieć gwarancję trwałości ustroju finansowego. Musi mieć pewność, że z dnia na dzień nie zmienia się reguł gry, że dochody podatkowe będą mniej więcej stabilizowane w sytuacji, gdy one będą dramatycznie spadać. Państwo będzie wspomagać samorząd terytorialny, kredytując niejako ich bieżącą działalność, pamiętając o tym, że po okresie dekoniunktury przychodzi okres koniunktury i wówczas można bardzo wiele spraw relatywnie dobrze zaspokajać. Musimy pamiętać również o tym, że będzie się zmieniała perspektywa finansowa i dostępność środków z Unii Europejskiej, że już dzisiaj zmiana, którą przyjęli ministrowie z finansów Unii Europejskiej, spowoduje, że w przyszłym roku będzie mniej środków. Musimy o tym wszystkim pamiętając, optymalnie wykorzystywać to wszystko, co znajduje się w dyspozycji nie tylko samorządu terytorialnego, ale też i wszystkich ministerstw, bo tutaj musi mieć miejsce efekt synergii, wspólnego grania w jednym dobrym celu. Najważniejszy w Polsce jest człowiek, najważniejsi w Polsce są mieszkańcy społeczności lokalnych. I czy to w Warszawie, czy w Elblągu, czy w Kutnie. Mieszkają obywatele, którzy mają takie same prawa, podobne aspiracje i oczekują tego, że ich oczekiwania będą spełniane i realizowane.
Bardzo dziękuję, panie pośle, i Polskie Stronnictwo Ludowe.
Pan poseł podbiera nam hasło troszeczkę. Szanowni Państwo, my stawiamy na rozwój przedsiębiorczości. Przedsiębiorczość zarówno na obszarach wiejskich, jak i w miastach. To jest tworzenie nowych miejsc pracy, to jest, to są nowe źródła dochodów również dla samorządu. Innowacyjność w przedsiębiorstwach spowoduje rozwój Mazowsza, dla którego człowiek jest najważniejszy oczywiście.
Proszę Państwa, Polskie Stronnictwo Ludowe to także program i dla dużych miast, czyli rozwój usług, polityka miejska, zintegrowany transport, pochylenie się nad problemami rodzin wielodzietnych, ulgi w, w przypadku transportu, w przypadku dostępu do różnego rodzaju usług kulturalno-oświatowych, a także, proszę Państwa, w przypadku służby zdrowia. Jeżeli doszłoby faktycznie do kwestii prywatyzacji, to mówimy tak, ale w przypadku takim, że pięćdziesiąt jeden procent miałby samorząd województwa i sprawowałby, sprawowałby nadzór, a czterdzieści dziewięć procent, proszę Państwa, oddajmy pracownikom, bo oni będą wiedzieć najlepiej, jak należy służyć dobru pacjenta.
Szanowni Państwo, wydaje nam się, jesteśmy przekonani, że należy dalej uspołeczniać proces decyzyjny, że należy przywrócić należną rangę wszystkim pomocniczym strukturom samorządu, takim jak sołectwo, jak rady dzielnic. Samorząd to przyszłość dla naszego kraju, to dobra przyszłość. Trzeba wykorzystać cały potencjał, który posiadamy własny, ale też racjonalnie wykorzystać wszystkie zewnętrzne środki, głównie z Unii Europejskiej. Po to nasz rząd musi zabiegać o stabilną i kontynuowaną politykę spójności, która w tej chwili daje Polsce potężne środki finansowe na procesy modernizacyjne. Powinniśmy zadbać o to, żeby samorząd rozwijał się, to co już tutaj wszyscy o tym mówią, w sposób zrównoważony. To, żeby wyrównywać szanse dla ludzi mieszkających zarówno w środowisku wiejskim, jak i wielkomiejskim. Samorząd to również wrażliwość społeczna. To nie tylko infrastruktura, to nie tylko budowa, to nie tylko inwestycje, to przede wszystkim ludzie. To pochylenie się również nad problemami tym, tych, którym jest najtrudniej, nad ludźmi ubogimi, niepełnosprawnymi. Pamiętajmy o naszych seniorach, pamiętajmy o tym, że to oni zbudowali w dużym stopniu podwaliny tego kraju, w którym dzisiaj żyjemy. Polskie Stronnictwo Ludowe zachęca do udziału w wyborach i do wybierania, a nie głosowania. Nie wybierajmy na podstawie jak reklamy, jak proszku do prania, pięknych billboardów, pięknych obietnic. Wybierajmy ludzi, których znamy, którzy już swoim życiem i pracą udowodnili, że potrafią służyć drugiemu człowiekowi.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, i o tym, co zrobić, żeby gminy rzeczywiście miały pieniądze na rozwój, na realizację planów, które państwo przedstawiają, o tym przedstawiciele Polskiej Partii Pracy z sierpnia osiemdziesiąt.
Witam Państwa. Pieniądze dla samorządów to są podatki od ludzi, którzy pracują. Samorządy chętnie wydają pozwolenia na budowę dużych hipermarketów, jednak później nie interesują się w ogóle, jak, jak ludziom się w tych marketach pracuje. Miasta, miasto ponosi koszty terenów, ale nie interesuje się ludźmi, którzy w tych marketach pracują, którzy są wykorzystywani, którzy mają umowy śmieciowe. Proszę Państwa, chciałabym, kandydując, przynajmniej w małym stopniu tym ludziom pomóc.
Uważamy, że Polska potrzebuje dynamicznego rozwoju i bez udziału samorządu jest to tak naprawdę niemożliwe, dlatego startujemy pod hasłem Uczciwy samorząd. Uczciwy samorząd to samorząd dbający o usługi komunalne, dlatego chcemy budować szerokie porozumienie środowisk antyliberalnych także w samorządzie, żeby przeciwstawić się próbom prywatyzacji szpitali, szkolnictwa i wszelkiego rodzaju usług komunalnych. To jest program budownictwa komunalnego, całkowicie zaniedbanego w wielu miejscach kraju.
To jest program właściwego wykorzystywania środków unijnych i to jest program jedynej partii pozaparlamentarnej, która zdołała zarejestrować listy w całej Polsce. I dlatego zachęcamy do poparcia Polskiej Partii Pracy Sierpień osiemdziesiąt, jedynego ugrupowania, które kampanię wyborczą robi wyłącznie za swoje, a nie za budżetowe pieniądze. I dwudziestego pierwszego listopada mamy nadzieję, że uda się taki antyliberalny sojusz zbudować i Polska Partia Pracy będzie aktywnym uczestnikiem tegoż.
Dziękuję bardzo i Platforma Obywatelska.
Tomasz Kucharski, radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego trzeciej kadencji, czyli tej ostatniej, burmistrz dzielnicy Praga Południe. Powiem, chciałbym zwrócić się do wszystkich Państwa tu, że jestem pod wielkim wrażeniem tej debaty i wbrew temu, co niektóre, niektóre padającym głosom, że trochę przelukrowana. Otóż, szanowni Państwo, rozmawiamy merytorycznie, rozmawiamy na temat i rozmawiamy pod hasłem Platformy Obywatelskiej, z dala od polityki. Rozmawiamy o polskim samorządzie. Zgodziliśmy się co do jednego, że polski samorząd i ustawa, która dwadzieścia lat temu dała tak silne umocowanie samorządowi, zmieniła Polskę. Pracujmy wspólnie nad tym, żeby Polska zmieniła się jeszcze bardziej, we współpracy z polskim samorządem. A to moje ugrupowanie, Platforma Obywatelska, wdraża w czyny. W czyny. Ja za chwilę Państwu przekażę program dla samorządu województwa mazowieckiego pod hasłem Dekada dla Mazowsza. Ale niech to będzie również dekada dla polskiego samorządu. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu wszystkim za debatę i w imieniu mojego ugrupowania, przedstawicieli naszych i zachęcam do współpracy.
Bardzo dziękuję i ostatni głos Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość chce samorządu zrównoważonego. Samorządu, który będzie się rozwijał nie w oparciu o trzy cztery miasta, w którym mieszka cztery miliony ludzi, a państwa, które ma prawie czterdzieści milionów ludzi. Szanowni Państwo, kandydaci na radnych Prawa i Sprawiedliwości to ludzie pracowici i otwarci. Takie doświadczenie zdobyliśmy w Radomiu. Ja serdecznie będę namawiał i prosił o to, żebyście Państwo taką decyzję podjęli. Kandydaci Prawa i Sprawiedliwości to ludzie pracowici i otwarci. Gorąco proszę o Państwa głos właśnie dla nich.
Szanowni Państwo, nazywam się Elżbieta Rafalska, jestem kandydatem na prezydenta miasta Gorzowa. Zapewniam Państwa, że program Prawa i Sprawiedliwości to nie jest zbiór pobożnych życzeń. Tu padło wiele pytań, bardzo ważnych pytań dla polskiego samorządu i nie zawsze były na nie dobre odpowiedzi. W tym programie te odpowiedzi na pewno są. Dzisiaj w sytuacji kryzysu finansowego, kryzysu państwa, również w trudnej sytuacji finansowej znalazły się samorządy. To samorządy mają mniejsze dochody z C I T u, z P I T u, gorzej idzie sprzedaż nieruchomości, a więc dochody z majątku maleją. Rząd pomyślał o zwiększeniu własnych dochodów, podnosząc podatek V A T. A samorządy muszą się borykać z własnymi trudnościami. Otóż Prawo i Sprawiedliwość ma własną propozycję. Mówimy, utwórzmy Fundusz Rozwoju Lokalnego. V A T z inwestycji niech będzie gromadzony w Funduszu Rozwoju Lokalnego i niech te środki będą przeznaczane na kolejne inwestycje, które będą nam napędzały rozwój lokalny. Mówimy też o tym, że trzeba wprowadzić nowe zadanie, czyli programowanie rozwoju lokalnego, bo ten rozwój jest bardzo ważny, a w tym rozwoju kluczowy jest też człowiek. O tym Prawo i Sprawiedliwość po prostu pamięta i to ma w swoim programie.
Proszę Państwa, chciałbym poprosić Was o głos na mnie po to, żeby wygrała Warszawa. Proszę Was, żebyście głosowali na inny styl rządzenia naszym miastem. Proszę Was o to po to, żebyśmy przestali tracić czas w korkach i żebyśmy nie stracili tej dekady. To może być złota dekada dla Warszawy.